Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Zgłoszenia to temat, który na kanał powinien wlecieć już bardzo dawno temu, bowiem jak dobrze byś się nie bawił na serwerze Majestic, prędzej czy później natkniesz się na toksyczne zachowanie, z którym większość nowych graczy nie bardzo wie, jak sobie poradzić.
Ty co ty tak stoisz, kurwa, na środku drogi?
Czekam na R D M A. Dlatego też często, by agresor nieco ochłonął, musi wylądować na jakiś czas w więzieniu. Aby tak się stało, musimy taką osobę zgłosić, a możemy to zrobić na dwa sposoby. Za pomocą forum serwera lub zakładki zgłoszeń, którą znajdziemy pod przycisk F dwa. Droga za pomocą forum na początku wydaje się trochę skomplikowana, ponieważ aby z niej skorzystać, musimy zacząć od rejestracji. Gdy już uda nam się dostać na forum, następnym krokiem będzie kliknięcie opcji serwer w zakładce Warsaw. Tam wyświetli się lista interesujących nas wątków. Przechodząc dalej, po kliknięciu skargi pojawi się kolejna lista, w której możemy zgłosić skargę na graczy, liderów lub administratorów. Co dokładnie musi zawierać zgłoszenie, opisał powyżej Fidel, więc przed zgłoszeniem zachęcam Was do zapoznania się z tym konkretnym postem. Gdy już wiemy co i jak, klikamy przycisk nowy temat i krok po kroku wypełniamy wszystko. Drugim, łatwiejszym sposobem jest zakładka zgłoszenia pod przycisk F dwa. Jest to uproszczona wersja składania skarg, a informacje, które musicie wziąć pod uwagę podczas składania skargi, znajdziecie poniżej w regulaminie serwera opcji zasady składania skarg w systemie zgłoszeń. Zatem teoretycznie nie ma większego znaczenia, czy zdecydujecie się na pierwszą czy drugą opcję, bo tak naprawdę w całym zgłoszeniu najważniejsze jest posiadanie dowodu w postaci nagrania wideo.
Hej!
Głównie ma ono za zadanie udowodnić, że nie sprowokowaliście wcześniej w żaden sposób danej sytuacji. No właśnie, tylko jak to udowodnić? Przecież nie potrafimy przewidywać przyszłości, prawda? Jednak nasz sprzęt potrafi coś zupełnie innego. Bez względu na to, czy posiadasz kartę graficzną ze stajni Nvidia, serią GeForce R T X, G T X czy też A M D z serią Radeon R X, w obu przypadkach możemy skorzystać z funkcji nagrywania wstecznego. W przypadku Nvidia musimy pobrać aplikację, która nazywa się Nvidia Geforce Experience. Po instalacji otwieramy aplikację, następnie przechodzimy do zakładki natychmiastowa powtórka i klikamy opcję skonfiguruj przechwytywanie filmów. Poza ustawieniami, które dotyczą jakości nagrania, mamy także możliwość ustawienia długości natychmiastowej powtórki. pięć minut to taka optymalna opcja, która spokojnie pozwoli nam uchwycić moment, w którym niesprowokowani zostaliśmy na przykład zaatakowani. Przechodząc do ustawień, poza lokalizacją naszego wideo Polecam przejść do zakładki skróty i przypisać sobie klawisze, które będą odpowiadały za włączenie lub wyłączenie wstecznego nagrywania, a także przycisku, który odpowiada za zapis naszego nagrania. W przypadku A M D sytuacja wygląda bardzo podobnie, z tym, że tutaj musimy pobrać aplikację o nazwie A M D Software Adrenaline Edition. Po instalacji przechodzimy do zakładki nagrywanie i strumieniowanie, następnie ustawienia. Poniżej, dokładnie po prawej stronie, znajduje się opcja o nazwie powtórka, którą musimy włączyć. Aby nagrywanie wsteczne trwało pięć minut, ustawiamy suwakiem wartość trzystu sekund. Aby nie wracać już do tego tematu, dodam, że znajduje się tutaj także miejsce zapisu naszego materiału. Następny krok to ustawienia. Przechodząc do zakładki klawisze dostępu, poniżej ustawiamy satysfakcjonującą nas kombinację klawiszy, która jak w przypadku Nvidii będzie odpowiadała za zapisanie powtórki. Pozostając przy temacie aplikacji, dodatkowo zachęcam Was do regularnego sprawdzania aktualnych sterowników, ponieważ nieaktualne sterowniki potrafią w znaczny sposób utrudnić pracę naszego sprzętu, a co za tym idzie działanie samego G T A. Gdy już mamy materiał, wystarczy go teraz tylko wrzucić na przykład na YouTube i gotowe. Zatem kochani, jeśli nie wiedzieliście, w jaki sposób zabrać się za zgłoszenia, to od tej chwili powinno być już wszystko jasne. Na koniec, jak zawsze, serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy. Piszcie, jakie są Wasze doświadczenia z forum, bardziej pozytywne, czy może raczej negatywne. I czy to faktycznie, aby na pewno wszystko funkcjonuje jak trzeba. Piszcie. Ja tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.